Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam mini ręczniki w wersji skompresowanej. Już kiedyś podobne pokazywałem. Były one pojedynczo pakowane. Tutaj jest w takiej plastikowej tubie. W moim przypadku jest piętnaście sztuk. Są też takie wersje, gdzie jest tylko dziesięć. Samo opakowanie jak najbardziej w porządku, chociaż nie jest one może wodoszczelne, raczej takie na zachlapanie, ale jest na wcisk, więc raczej wilgoć tam nie powinna wejść. Zawsze oczywiście można takie coś zabezpieczyć dodatkowo, włożyć na przykład do woreczka zamknięciem strunowym. Będzie wtedy pewność, że nam nie zawilgotnieją. Można to traktować jako takie awaryjne chusteczki, ręczniczki. Jak nam się zwykłe skończą, to możemy takie użyć. Jak takie coś działa? Jak widać, małe rozmiarów, bardzo lekkie. Jeśli chodzi o materiał, to one są z bawełny. Rozmiarowość po rozkompresowaniu to dwadzieścia dwa centymetry na dwadzieścia cztery centymetry, więc całkiem dobry rozmiar. No i już pokazuję, jak to działa. Nalać trochę wody. Wystarczy. Może jeszcze odrobina. No i pod wpływem wody nam się to rozszerza, nieco się namacza. No i uzyskujemy taki, powiedzmy, wilgotny ręcznik, chusteczkę. Żeby tego teraz nie zepsuć. Jeszcze komary mnie tu atakują. To wcale nie jest takie łatwe, żeby to No już się rozwija. I jak widać, z takiego małego wyszło coś zdecydowanie większego. No oczywiście takie coś, do czego może posłużyć do przetarcia na przykład twarzy. Mamy od razu już tu mokrą wersję, więc to powiedzmy takie ręczniki nawilżane do wymycia rąk, do wymycia na przykład naczyń, bo jest to całkiem sporych rozmiarów. Jest to dosyć mocny materiał, więc niezbyt się szybko nam podrze. Może to też zastąpić papier toaletowy. Nie da się tego tak porwać jak zwykłą chusteczkę, która jest papierowa. Także mocny materiał i dobry. I od razu jest z wodą. Podobno to jest biodegradowalne. No i tak działają tego typu chusteczki. Oczywiście są też większych jakichś rozmiarów, ale oczywiście nie w takiej tubie. Jeden rozmiar chyba tylko jest w takich tubkach sprzedawany. Te większe są inaczej pakowane. No ale taki mały mini ręczniczek, jak widać, jest spory i według mnie całkiem użyteczny. W jakiejś awaryjnej sytuacji zawsze możemy takiego czegoś użyć. Polecam, jak komuś takie coś jest potrzebne. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.